Witajcie kochani, witajcie, witajcie. Kolejny odcinek serii Przebudzenie, piąta rano. Mam nadzieję, że otworzyliście już oczka, otwórzcie również serca, Biblię i zaczynamy. Kontynuujemy Księgę Izajasza, pięćdziesiąty piąty rozdział. Zaczynamy, kochani, tak mocno i z kopyta dzisiaj rano, rozmawiając o tym, co się dzieje, kiedy słuchamy Boga. Dopiero co zakończyliśmy szkołę słuchania Boga. Było niesamowicie, tak jak co roku. Tysiące przełomów, cudów, nowych odkryć, dotknięć, słów, które od Boga padały, które podnosiły i uzdrawiały. I dlatego rozmawiamy o słuchaniu Boga, <laughs> ponieważ to jest zasadnicze, to jest najważniejsze, żebyśmy mogli zwyciężać w życiu. Nie tylko, żebyśmy mogli mieć relację, i która oczywiście sama w sobie jest nagrodą i cudownym doświadczeniem, ale żebyśmy mogli odnosić zwycięstwa w naszej rodzinie, w małżeństwie, w pracy, w finansach, w kościele, w naszym otoczeniu, żeby diabeł nie mógł sobie brać, czego tylko chce, a my po prostu biedni będziemy płakali, cierpieli i jeszcze nadawali głębokie znaczenie naszemu cierpieniu, że wtedy nasza dusza się oszlachetnia. A tak naprawdę jesteśmy ofiarami tam, gdzie Bóg już dawno dał nam zwycięstwo przez Jezusa Chrystusa na krzyżu i pragnie, żebyśmy to zwycięstwo egzekwowali, żebyśmy je praktykowali, tak, żebyśmy nim żyli. Tak więc Księga Izajasza, pięćdziesiąty piąty rozdział, werset czwarty i piąty. Odwołanie do Dawida. Tak, Bóg pragnie zawrzeć przymierze z tymi, którzy go słuchają i obdarzyć go łaskami. Jakie to były łaski? Jak jego ustanowiłem świadkiem dla narodów, księciem i rozkazodawcą ludów, tak ty wezwiesz naród, którego nie znasz, a narody, które nie znały ciebie, będą spiesznie podążać do ciebie przez wzgląd na Pana, twojego Boga, i przez wzgląd Świętego Izraelskiego, gdyż cię wsławił. Tak więc Bóg pobłogosławił Dawidowi. Także stał się światłem również dla okolicznych narodów. I Bóg pragnie uczynić to samo ze swoim ludem, który go słucha, którego szuka. Żeby był świadkiem i żeby zawezwać naród, narody, które może nie znają Ciebie, nie znają Boga Twojego, ale Ty ich wezwiesz, ponieważ Bóg będzie Tobie błogosławił, ponieważ Bóg będzie świecił nad Tobą. Jego światłość będzie przyciągała ludzi. Także ludzie sami będą Cię zaczepiali, pytali się, dlaczego jesteś tak radosny, dlaczego jesteś tak szczęśliwy, co się z Tobą dzieje, <laughs> jakby, jak to jest możliwe, że żyjąc na tym świecie, doświadczając wielu cierpień, Ty nadal zachowujesz nadzieję, pokój w sercu, wiesz co robić, czerpiesz radość. Skąd? Skąd masz taką siłę?
Chcą ludzie widzieć w nas synów Bożych. Tak jak jest powiedziane, że stworzenie z utęsknieniem oczekuje objawienia się synów Bożych. Ludzie pragną widzieć, że jest możliwe życie na tej planecie, które jest pełne pokoju, które jest pełne spełnienia, nasycenia, radości. Ludzie szukają tego. Kiedy przeglądają Facebooka albo Instagrama, to patrzą na ludzi, szukają takich ludzi, którzy są uśmiechnięci, którzy są, prawda, sukces jakiś osiągnęli, którzy są, wiecie, tacy odprężeni, którzy ciekawe życie prowadzą, którzy dadzą troszeczkę koloru i jakiejś nadziei, że w ogóle jest możliwe takie życie. I nawet jeżeli oglądasz takie konta na Instagramie właśnie super kolorowe i, prawda, na bogato i nawet podejrzewasz, że to wszystko jest sztuczne życie, bo to jest sztuczne życie, tak? E, tak po prostu spreparowane, żeby to fajnie wyglądało, to i tak lubisz to oglądać, ponieważ też byś tak chciał. Ponieważ Bóg zaszczepił w nas pragnienie spełnionego życia. On powołał nas do zwycięstwa, nie do porażki. On nas tak ukształtował na swoje podobieństwo, żebyśmy byli głową, a nie ogonem, żebyśmy zwyciężali, a nie ponosili porażki. On nas do tego zaprojektował, więc to jest naturalne, że my szukamy rzeczy, które są kolorowe, które są piękne, które są wspaniałe, które są zwycięskie, które są pełne, które są bogate. To jest, to jest naturalne, tak? Tylko, no właśnie, gdzie my tego szukamy? Gdzie my tego szukamy? Czy szukamy w tym świecie, czy szukamy u Boga? Kiedy przychodzimy do Boga i mamy z Nim przymierze, to On nam zapewni to. I to jest ta obietnica, o której dzisiaj czytamy. Także inni będą do nas przychodzili. Inni będą nas oglądali. <laughs> Nie tylko na Instagramie, ale na co dzień w życiu. I będą chcieli takiego Boga, jakiego my mamy. Ponieważ będą widzieli, że, że to działa w naszym życiu, że to nie jest tylko na pokaz, tylko że my naprawdę jesteśmy przemienieni. Bóg pragnie, żebyśmy byli zwycięzcami i żebyśmy doświadczali coraz większych przełomów w naszym życiu. Um, pragnie tego y, z uwagi na nas, ale też z uwagi właśnie na tych innych ludzi. Ponieważ Bóg pragnie, żeby wszyscy zostali zbawieni. Żeby wszyscy poznali, jak dobry jest Bóg i żeby mieli życie wieczne. I to jest celem również tego wersetu, tej obietnicy. E, czyli przybliż się do Boga, słuchaj Jego słów, bądź blisko Niego, nasiąkaj Jego światłem, a On ciebie uświetni, tak? On ciebie wsławi. On ciebie wsławi. On sprawi, że On będzie tą największą ozdobą twoją. On będzie tym światłem, do którego też inni ludzie będą przychodzili.
Boże, Tobie chwała, Tobie i tylko Tobie chwała. Dziękujemy Ci za tą obietnicę i za to, że Ty jesteś Bogiem mocnym, który działa skutecznie i który prowadzi nas poza śmierć, poza smutek, poza cierpienie, poza trudności. Dajesz nam zwyciężać w każdej dziedzinie naszego życia. Dziękuję Ci, Boże, również za Twoje serce do innych ludzi. Pragniesz, żeby inni również Ciebie poznali, właśnie widząc, jak potężnie działasz w naszym życiu. Dziękujemy Ci za to. Chcemy odnosić zwycięstwo w każdej dziedzinie życia. Pragniemy tego. Chcemy przyjść do Ciebie, słuchać Ciebie, być Tobie posłusznymi. Nie chcemy tego szukać gdziekolwiek indziej. Nie chcemy polegać na jakiejś ułudzie tego świata, która pokazuje, że o, tu będzie fajnie, tu, tu jest, tu jest ciekawie, a tak naprawdę to jest tylko jakiś blichtr i pyłek na samej powierzchni, a, a cała głębia jest zepsuta i, i tak samo brudna jak ten świat. Boże, chcemy szukać Ciebie i, i tej prawdziwej przemiany, prawdziwego zdrowia, prawdziwego nasycenia, które jest tylko w Tobie. Amen. Amen, kochani. Dziękuję Wam bardzo, że byliście razem ze mną. Słuchajcie, zapraszam Was również, ponieważ otworzyłam dopiero co zapisy do Szkoły Pasji i Wizji, takiego ośmiomiesięcznego programu mentorskiego, grupowego, gdzie pracujemy w małych ośmioosobowych zespołach, po to, żeby właśnie wejść głębiej w Boże Słowo, zrozumieć, jak Bóg nas prowadzi i do czego nas powołał. Wielu chrześcijan żyje po prostu kochając Pana Boga od niedzieli do niedzieli, nie wiedząc, że Bóg dał im misję i powołanie. I żyją właśnie w braku spełnienia, tymczasem Bóg ma dla nas dobre rzeczy, ma pewien plan. I jeżeli szukasz tego planu, nie umiesz go samemu znaleźć, to zapisz się do Szkoły Pasji i Wizji. Tutaj znajdziesz link również w opisie tego filmiku, gdzie przez te kolejne miesiące w, no, w grupie ludzi, którzy są głodni i tak samo zdesperowani jak ty, będziemy odkrywać kolejne etapy, kolejne jakby filary tej podstawy komunikacji z Bogiem, rozumienia naszej tożsamości w Bogu, rozumienia tego, jak Bóg prowadzi, jak się Mu poddawać. Będziemy również pozwalać, żeby Duch Święty nas uzdrawiał z różnych zranień, z różnego niedowartościowania, z różnych słabości. Co roku wielu studentów wychodzi po prostu jak strzała z tej szkoły i zaczynają działać, zaczynają robić to, co Pan Bóg pragnie, zupełnie odmienieni. Tak więc jeżeli chciałbyś spędzić czas w takim towarzystwie przez kolejne miesiące, chcesz zainwestować w to czas, trochę pieniędzy również, przestrzeń swoją życiową, rodzinną, to zapraszam Ciebie bardzo serdecznie, poczytaj o tej szkole i być może spotkamy się już tak bliżej na Zoomie i będziemy razem pracować. Do zobaczenia, trzymaj się z Panem Bogiem, pa pa.